Siema wszystkim, w kolejnym odcinku zagrajmy w Gothic. I w tym odcinku będziemy starali się znaleźć ostatni kamień ogniskujący, który znajduje się w starej twierdzy w pobliżu um, Bractwa Śniącego. Także ja sobie wykorzystam teleport, który od nich dostałem. Dzień dobry. Um, teraz y, hmm, mapę sobie może otworzę. Tak, więc muszę przejść tędy i tędy i w sumie tak trochę daleko. Um, no dobra. Będzie długa droga.
Myślisz, że...
Pewnie masz rację.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Także tak. Um,
Ludzie zawsze gadają.
ogólnie nie wiem, który to jest odcinek. Um, ponieważ no, nagrywam kilka z rzędu, żeby potem mieć zapas materiału.
Niektórzy...
I to powinien być... Um, dziewiętnasty. Um, dajcie mi chwilę. siedemnasty, osiemnasty, dwudziesty pierwszy chyba, jeśli dobrze liczę, ale nie jestem pewien. I jeżeli patrząc na takie inne zagrajmy, um, które są o podobnej długości odcinków co moje, to zagrajmy z Gothica powinien, powinno mieć około trzydziestu odcinków, także jesteśmy już... Um, tak. Wyłączyłem Skype'a, nie wyłączyłem Origina. Jestem genialny. <laughs> Boże. No dobra, ale wracając do tego, co chciałem powiedzieć. Um, jesteśmy już blisko zakończenia gry. Może nie jesteśmy... Może inaczej, nie jesteśmy blisko końca gry, ale powoli zmierzamy w kierunku... No, może zakończenia. Zostało, tak jak mówię, niecałe dziesięć odcinków, jeżeli um, miałbym się sugerować jakby innymi zagrajmerami, którzy, którzy robili um, którzy robili po prostu odcinki o podobnej długości co ja i są w podobnych momentach odcinkowo do mnie.
Bez komentarza. Więc zostało nam jakieś dziewięć odcinków, może więcej, bo no nie będę się tak dokładnie sugerował. Tak więc powiedzmy, że jeszcze jakaś dycha odcinków nam została. I to trochę dziwne, bo wiecie... O, tak w ogóle to z tobą jeszcze nie gadałem.
Hej, ty!
Kto? Ja?
Nie, twoja babcia. Jasne, że ty. Na twoim miejscu nie szedłbym dalej.
Dlaczego?
Widzę, że jesteś tu nowy, co? Stary, ta droga prowadzi na ziemię orków. Zrobią z ciebie kotlety.
O,
Nie ma za co.
Fuck you! Fuck the police! <laughs> Ja tam idę. Ale nie mam many. I gość mnie w ogóle wytrącił z rytmu, zapomniałem, o czym mówiłem. A, już wiem, o czym mówiłem. Ehm, że to jest trochę dziwne, jako że Gothic trzy, kiedy go nagrywałem, nagrywałem go i on miał sto dwadzieścia trzy odcinki. Gothic dwa Noc Kruka miał sto trzy chyba odcinki. I Gothic jeden będzie mieć trzydzieści odcinków i to będzie takie trochę dziwne. No, ale cóż. I co jeszcze ciekawe, nie będę nagrywał go rok, tylko chyba dwa miesiące będzie. Dwa, trzy. Em, no ale wracając do tematu gry, to mam kilka orkowych psów przed sobą i cóż. Okej. Fuck. No i czemu on nie ginie, no? Dobra. The fuck. Gin, gnido, gnido. Czemu tak mało expa dajesz w ogóle? No, no to ja sobie pomacham. Kurde. Fuck. Może jakie wy dzikie ruchy robicie, ty. Dobra, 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 dobra. Dobra, o, prawie go zabiłem, fuck! To jest nie fair! Ej, tam siedzi ten gościu, nie, fuck! Może mi pomoże. Ty, jak ci tam było? Y, coś na P chyba. Pancho, tak? Dobrze zgadłem? Pacho, Paco, nie wiem, zabiję.
O. Dobra, sorry za mojego psa w tle od razu. Jezus Maria. Nie, bez nie rób tego! Fuck! Nie chciałem tego zrobić, myślałem, że on dłużej będzie żył. To jest problem. Eee, siema. Ja tu tylko tak sobie przejdę.
Ludzie zawsze gadają.
Kurde. Ma... O. Dobra. Eee, no nie, nie możecie ich zabić, jesteście żałośni. Serio? Hmm. Hej, umarł mój kolega. Nieważne. Nic nie widziałem, nic nie słyszałem. On tu leżał, jak, jak tu przyszedłem. <laughs> Dobra, orkowe psy mamy z głowy, więc y, tyle dobrze. I teraz jeszcze raz by mi się przydała mapa. E, mapa. Boże, jakie dziwne wiksy tymi drogami. Dobra. Mniej więcej już wiem. Chyba muszę iść górą. Chyba. Dobrze myślę? O, orkowie. Ej. Mogę ich zabić w sumie. Pewnie zginę śmiercią tragiczną, ale... Ork wojownik. Dobra, mamy jednego. Teraz uciekam. Albo nie, walka. Będę walczył jak prawdziwy mag. Dobra. <laughs> No cóż. Bywa i tak. W sumie mogłem sobie kupić jednak w, w nowym obozie runę bryły lodu. Mogłaby się przydać, ale... Co tam? Czy ja na pewno dobrze... Nie no, idę dobrze chyba. Teraz miałem takiego lekkiego schiza w głowie i myślałem, że idę do Feomathara. <laughs> Ale jednak nie. Jo! Chodź tu. Ja ci dam nie straszyć, ty. Niedobry. Hmm. Czy jacyś orkowie jeszcze tutaj będą? O! Dobra, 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 dobra. Jep. Dobra. <laughs> Nie miałem więcej czasu. Jak to działa? No dobra, sorry za kolejny przeskok. Także wracając do tego, do tego co mówiłem. To jest dziwne, ja tego nie rozumiem. Z- Trafiam go kulą ognia, zabieram mu jedną czwartą życia, odwracam się, on nie żyje. I no, rozumiem, że on mógł się spalić, ale w takim bądź razie czemu to nie działa na wszystkich, których trafią tą kulą ognia? Nie rozumiem, jak ta gra działa, no ale dobra. Idziemy dalej. Tutaj chyba, o. Ha, ogarnięty ogar, pamiętacie go? Jebnie go. O, no i teraz on się spala. Nie, nie wiem, jak to działa, serio. Teraz on się nie pali. Ja po prostu <laughs> nie rozumiem, jak to działa.
Może ktoś w komentarzach mi wytłumaczy, o ile ktoś wie, jak to się dzieje, ale... Um, no, nie wiem. Ja nie wiem. Gdzie moja kula ognia? Czemu mi się odznaczyła? Dobra, teraz może ty się podpalisz. Patrz, cała kula ognia, ca cały czas przygotowywania. I on się nie podpala. Wkurzasz mnie, gościu. Dobra, save. Tu jeszcze jeden został. No nie wiem, chyba że to tak losowo gra. Um, losowo nakłada te efekty, no ale to trochę głupie by było. Ty gnoju, ty! Ty, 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 spokojnie, spokojnie, jak na wojnie, ty. Nie bądź cwańszy niż jesteś. O, fuck. Jestem z ciebie dumny? Kurde? Nie, nie zapisz, nie, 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 nie. <laughs> No i w sumie cały odcinek zejdzie mi na to, żeby dojść do tego... do tej twierdzy. Czy gdzieś jest jeszcze jakiś ogar? No nie widzę. Tam jest, stop! Bezimienny... Boże. Pal się. Co on robi? On żyje jeszcze? Nie, on nie żyje. On tańczy makarenę pośmiertną. Dobra, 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 dobra. No patrzcie go.
Eee, Makarena. Okej, ty, ty sobie tam tańcz. Ja jeszcze sprawdzę, czy może w tej jaskini czegoś nie było. I czy ja mam jakąś runę albo coś ze światłem? Nie. Fuck. No trudno. No trochę tam widać, więc nie ma źle. A co my tu mamy? Zwój. Pochodnia. Am... Amfora. Młot orków. Eliksir magicznej energii. Tak, a więc młot orków będzie nam potrzebny, aby zabić golema, który stoi na środku mostu. Tak, yy, to on sobie niech tańczy dalej. Ja tutaj zrobię save'a jeszcze raz. I tak, uzdrowienie. Założymy sobie ten młot. Ha! O, fuck. Dobra. On ma jakiś slow motion włączony, jak go bije. Dobra. Golem mostowy nie szyje. Nie szyje. Ubrań. Ha, ha, ha. Dobra, przepraszam. <laughs> Aha, muszę podejść.
Niech śnio...
Dobrze. Przepraszam.
Hej, co tu robisz?
Przybywam z polecenia magów wody. Szukam magicznych artefaktów, zwanych kamieniami ogniskującymi.
Szukasz kamieni ogniskujących, tak? Odważny jesteś.
Saturas i pozostali magowie z nowego obozu zamierzają wykorzystać ich moc, by wysadzić w powietrze barierę i zwrócić nam wolność.
Jak zobaczę, to uwierzę.
Tu się zgadzamy, ale powiedz, czemu ty tu przyszedłeś?
Zastanawiam się, czy warto zaryzykować wyprawę do górskiej fortecy. Wiesz, jest tam pewien dokument, który chciałbym odzyskać, ale taka wyprawa może się okazać bardzo niebezpieczna.
Ten dokument, którego szukasz, co to jest?
Wiele lat temu władca tych ziem rezydował w górskiej fortecy, skąd kontrolował kopalnie i okoliczne tereny. Jak wszyscy możni, posiadał w swoich zbiorach dokument, który poświadczał jego prawo do tych ziem. Zamierzam odnaleźć to pismo.
Przecież tak długo, jak będziemy uwięzieni wewnątrz bariery, ten dokument nie będzie warty złamanego grosza.
Wiem, ale prędzej czy później magowie zdołają przerwać barierę. Wtedy ten kawałek papieru zapewni mi dostatnie życie na długie lata.
Jak ci się udało przejść przez tę żywą górę?
Pobierałem nauki u najlepszych guru. Ich magia potrafi być bardzo przydatna.
Moglibyśmy wspólnie rozejrzeć się po fortecy.
Niezły pomysł. Prowadź. Pójdę za tobą.
Nienawidzę prowadzić N P C-ów. No ale chodź. Może będziesz inteligentniejszy od Gorna. Mam taką nadzieję. Dobra. Idzie na razie. No dobra. Nie mam żadnego światła, naprawdę. No dobra. Uwaga, sto osiemdziesiąt stopni, Lester. Wyzwanie. Kurde, cwany. O, harpia. Dobra, dobra, spokojnie, ja... Dobra. Wiem, co robię. Czy mi się wydaje, czy Lester nie zadaje żadnych obrażeń tej harpii? A nie wiem, dobra, coś tam robi. E, nie mam many. What? Się ich tu zleciało? Dobra, gdzie są moje mikstury tutaj? Kula ognia i czy jest jakaś na horyzoncie? Jest tutaj. Um, Lester robi w chuja, że tak to brzydko powiem. Dobra, i... Um, no. Ciekawe, czy naładuję, zdążę naładować. Dobra. I walka! O fuck, dużo ich.
Lester, bij się ze swoją, co? Fuck! Fuck! Nie, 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 zostaw mnie, kobieto zła. Lester, dobrze, dobrze, dobrze. Teraz ty.
Patrz, chyba miałeś rację co do tego kamienia ogniskującego.
Racja, to rzeczywiście wygląda na punkt ogniskujący. Hmm, ale niełatwo go będzie dosięgnąć.
Okej, znowu nie wyłączyłem Origina, tak. Wyłączyłem Skype'a, fuck! Już to mówiłem, ale... Wyłączyłem Skype'a, nie wyłączyłem Origina, jestem po prostu geniuszem zła, naprawdę. Ej, nawet jakoś idzie. O. Level up! Kurde, tyle już trzydzieści pięć, to już nowy krąg będzie chyba. Nie, nie pamiętam, ile kosztował następny, ale powinien być. Piwo! Nic nie widzę. Dobra. Ta pochodnia to tak średnio daje, no ale... Czy tutaj coś jest? Um, jest harpia.
Pójdę rozejrzeć się na górze.
To jest cwaniak, ty. Pójdę rozejrzeć się na górze i se poszedł. Jebudu. Jebudu. Dobra. I tak, w Gothicu dwa, pamiętam, w tym miejscu były demony. A, jeszcze tu jest harpia. No kurde, ciemno jest, nic nie widzę, no. Nie wiem, czy tam jest harpia, czy jej nie ma.
Ja nie mogę, czemu ja nie mam żadnej runy? The fuck? The fuck ty robisz? Co, co, co jest? Co się dzieje? Ja nie, nie rozumiem. Dobra, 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 cwaniaku ty. Ha, rozwalił się. Dobra, teraz drugiego jakoś trzeba tutaj zabić. On mi w swoim szkieletowym języku coś tam mówi. Dobra, jara się. No nie trafiłem go! Kurde! Dobra, em... Zabiję gnoja normalnie. Zabiję szkieleta. I się skończy. Hazia! Ha, palisz się. Jakże mi przykro. Dobra, ale wiecie co, myślę, że to będzie dobry moment na skończenie odcinka. Ja nie mam pojęcia, co jest za tą ścianą. Także em, to sobie zostawimy właśnie tak, jak mówiłem, na kolejny odcinek. Tylko sobie tą skrzynię zobaczę. I save. No. Także y, ja nic nie widzę w ogóle, mam monitor uwalony, kurde, no, ale to już nieważne. Także ja się tutaj z wami będę żegnał. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.